No, witam was bardzo serdecznie, jestem Zielonek, witam dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, czekajcie. Dobra. No luj. Kurde, czegoś nie mogę zrobić. Czekajcie, zaraz się widzimy. Więc tak oto się widzimy. Yy. Czekajcie, zaraz wypuszczę, bo coś musiałem zrobić. I tak, więc sobie Brawl Stars i co dzisiaj będziemy robić? Będziemy robić i testować może bardziej bym powiedział. No to, to, to byłoby takie trochę lepsze słowo. Gadżet do Gale'a. Widzieliście dropłem gadżet do Gale'a wczoraj? Czy wy widzieliście? Tak. I nie widzieliście tego Star Power do Spike'a, dlatego że... Ale widzieliście chyba na tym minutowym trzydzieści filmiku, więc zagram sobie Gale'em. To jest przyczyna. Gale wyrzuca yy, przyjaciół i wrogów na w powietrze, powietrze za pomocą podkładki sprężynowej. Przestawimy na czym? Może solo? Szczerze, dla mnie to jest nieważne jaki za bardzo tryb, ale możemy na solo iść. Więc tak, zostawiacie łapę w górę, subskrybujcie kanał i my po dziesięć subskrypcji mi się uda, że może do końca miesiąca się uda, może, może, wiecie. Taki trochę przeczuwanek, dobra. Idziemy, patrzcie, to jest takie fajne, bo możecie się lecieć i, ale to nie leci na dłuższy. No i się to leci na krótszy dystans jak to, ale zobaczcie, ile to leci? No, spoczko, można powiedzieć. Chyba tamta znika, czy nie znika, bo tego to już nie pamiętam. Czy ona znika? Jak chcemy się dostać, chcemy na przykład sobie uciec, to uciekamy, nie? Znacie, znowu ominąłem. Chcę zobaczyć tylko, czy ten, ta znika chyba. Ale to jest serio ciężko mijać tych ludzi. Mister P, ja bym na niego skoczył, to jest po gościu. No bo właśnie po nim jest. Aha, ona też na moich używa, dobra. Elo. Spadam stąd. Ja już mam trzy kubiki, nie? Jestem taki niepokonalny trochę. Cztery cuby! No wiecie, to są cztery cuby.
Czemu oni się na mnie sojuszują? Dobra. Możemy się trochę tak zbejtować. No czemu? Dobra. Aha, dobra, super. Nie zauważyłem, tam nie sprawdzałem, ona musiała się tam potajemnie dostać, tak wiecie, jakaś tajna. I tu w ogóle odbierzemy, aha, pieniążki. To super, no, po prostu super. Ja myślałem, że odbierzemy, nie wiem. Mm, nie no, Megaboxa nie. Też Megabox będzie niedługo. Myślę, czy nie na odcinku, ale chyba nie. Ja będę robił zgodnie z questami. Macie, robimy takie coś. Już jest po B. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy. Dobra, zostaw mnie. O, nie zostawisz mnie? Bo, bo tam spam. Nie ma. Ale ten... Trochę tak Gene jest spoko. Opa. Tylko naładuję i możemy... Nie! Tak, kurde, to jest takie dziwne. I można odstawić w różny sposób. I to tak czasami dobrze ustawić, a czasami źle. Ale tam gdzieś to poszło na Gina. Nie, żeby to poszło, nie wiem, uciekając. Jest mała bez cubesów, więc to jest spoko. Dlatego, że to jest spoko. Aha, super. Kozak totalny. Dobra. No cztery cuby to jest dużo na tej mapie. No, no, no to to wiecie. Dość ciężko, często takie bijatyki widzimy, nie? No i takie zginę zaraz, ale dobra. Dziewięć cube. To jest dużo, ale na niektórych mapach to jest mega. Jest łatwiej, na przykład z tą pamką bym ją porobił. Tylko ja nie chcę znowu ginąć. Nie mam w ogóle żadnego reflektora, żeby się tam dostać. Ale ta to już leży. Dobra, no nie wiem, wątpię, żeby ci się udało. Znaczy, spychamy ją. Wiecie, dostała? Dostała i nie ma, dobra. Ezik, ezik, ezik. Testa. I czy ja dostanę zgodnie z tym? Nie, to jeszcze jedną grę musimy. Dobra, ostatnia. Osyty gierka, odbierzemy jeszcze sklepik. Nie, więc to będzie fajne. Ten gadżet jest mega spoko. Już myślę nad y, kolejnym odcinkiem z oceniam zadymiarzy, więc no też myślę, jeżeli chodzi o takie serie.
To chcę jeszcze jedną postać, żeby dropło. No, no wiecie. Myślę też o ponownym Robloxie. Możecie napisać, czy chcecie ponownego Robloxa. Bo teraz wiecie, przestałem nagrywać Robloxa od... No dobra, dawna może. Jesus, Jesus, O S. Dobra, zostaw. Jeszcze jedna. Minus pięć pół. Jak to jest? Jak to brzmi? Jak to wygląda? Dobra, może w barze. Barach! <clears throat> Chyba w parkach może się udam. A mam pięćdziesiąt kąsików. pięćdziesiąt to jest mało. No, trochę mam, ale wiecie. No dobra, idziemy. Mm, zbejtować. Chciałabym go zbejtować, tylko tak trochę, wiecie, musiał do mnie podejść. Dobra, no jednak już go nie ma. Ja może zbierzę jednego cuba, no może nie. Nie, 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 no jak? Jak ona ma taki zasięg, jak to Ems? Dobra, wiecie co? Nie, musimy, musimy to wygrać. Dobrze, my musimy to wygrać, to my to musimy wygrać. Dobra. Mamy Sandy, mamy Stu. No Sandy, że, że tak na legendę. O, już dostałem tysiąc. Ale ta Sandy to jest moja ulubiona legenda, więc... No, <laughs> moja legenda jest na pewno lepsza od Gale'a. Dobra, czy chcę? Dobra. To musi być winek, no. Tylko że ma zero cube'ów, a dużo w tej mapie ma zero cube'ów. W ogóle jedna ma chyba tylko jednego cube'a. Dobra, spadam. No nie, Sandy! Nie umiecie bawić się, tylko zabijać. No i co? Po co wam to? Dobra, odbierzemy końce, misji nie ma żadnych. To już nieważne, dobra. Brawlbox. I tutaj przebrania, możemy wchodzić na gwiazdny sklep. Jak chcę tylko miejsca końcu. No i mamy oferty dnia. I mamy Brawlbox. Uwaga, uwaga. A nic. Super. Dobroka i osiem do kiełka. Nie no, najlepszy ten. Wiem, że jest na przykład on do kupienia i tyle. Trzeba odebrać każdego, żeby było, że nie ma. A ja nie kupuję gadżetów. Ja ulepszam na gadżety, to jest w ogóle coś innego. Gadżet mi się podoba. No to ja mam z niej głosu. Możecie wy pokazać, jaką macie też ligę, bo ja mam drugą złotą.
Tak, generalnie mam drugą złotą, więc zostawiacie łapę, subskrybujcie kanał, lecimy po dziesięć subskrypcji, piętnaście, dwadzieścia, dobra! Wiecie, lajkujcie, ja się z wami żegnam. Ym, zaraz się z wami pożegnam, ale ja mam serio tylko złota. Możecie wy napisać, ile macie. Trzecia złota, siedem tysięcy. Ja lecę po, po, pod jaksa. Nie tego, tego, nie tego, tego. Bo i tak mi się nie uda, ale spróbujemy. Mistrzowski, no można już grać, wyczerpałeś limit prób dwadzieścia trzy godziny. No dobra, jeżeli odcinek się spodobał, zostawiacie łapkę w górę. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinkach. No mam nadzieję, że może z B S a, może nie. Zobaczycie, a was zaskoczę.